Dzień dobry wszystkim. Ruszamy sobie właśnie z Wietrznej na orbitę. I ten czas poświęcimy wam.
Dzień dobry wszystkim.
E, musisz wyciszyć nas.
Ruszamy sobie właśnie z Wietrznej.
No już. No to spoko wygląda, nie, nie ma jakiejś tragedii znowu.
Dobra.
Więc jest, wiesz.
Także piszecie standardowo, jak to na live'ie, pytanka.
Tak, witanka. Witam wszystkich, bo się jeszcze nie przywitałam. Krys mi nie dał możliwości, żeby się przywitać.
Ja to zawsze takie parcie na szkło i kurczę.
<laughs> Tak, jak zacznie mówić, to już nie przerwiecie.
Tak, koniec, koniec. Pytanie, kto jest <clears throat> gorszym, znaczy gorszym, lepszym, dłuższym mówcą, ja czy Wojtek? Bo ja wiem, że ja piszę dłuższe wiadomości i jest <laughs> Dokładnie tak.
Oj. Tak, o szóstej rano. <laughs> Pracujemy nad tym cały czas.
Tak. Zdarza mi się właśnie o szóstej rano napisać wiadomość pod tytułem trzeba zrobić dzisiaj to, to, tamto i, i jak dzielimy się pracą.
Tak, niestety trzeba robić, no.
Pracujemy, cieszymy się z niektórych rzeczy bardziej, z niektórych mniej.
Tak, tak jest.
A dzisiaj przed nami ta milsza rzecz, czyli mecz, czyli nasze...
Mecz. Mecz, telewizyjny mecz z Kaliszem o dwudziestej trzydzieści. Właśnie jedziemy. Mam nadzieję, że będzie wszystko dobrze i damy z siebie maksa. To na pewno damy z siebie maksa i mam nadzieję, że to przyniesie dobre rezultaty.
Dokładnie. Powiedz, Komsa, jeszcze, gdzie będzie można zobaczyć ten nasz dzisiejszy mecz.
Polsat Sport o dwudziestej trzydzieści.
Dokładnie tak. Zdradzimy tajemnicę, że nawet kilka minut później, bo
Transmisja. Oczywiście reklamy. Czas na reklamy. <laughs>
tak, czas reklamy, bardzo ważna sprawa. Dzięki temu się w sumie utrzymujemy.
Dokładnie.
E, zawodowy sport polega właśnie głównie na, na, na usługach reklamowych i, i cieszymy się, że mamy sponsorów i że chcą reklamować się poprzez sport i poprzez naszą jakże piękną drużynę. <laughs> Także tego. No proszę pana, ja mam pierwszeństwo tutaj. Dziękuję. E, Komsa, powiedz nam, kto tam dzisiaj po przeciwnej stronie siatki tutaj.
<laughs> Przeciw-, przeciwniczki z Kalisza oczywiście. Nie, myślę, że to jest, e, uważam, bardzo dobra drużyna. Jest tam bardzo, e, kilka bardzo fajnych nazwisk. Jest Monika Ptak, która reprezentowała kiedyś, e, drużynę z Wrocławia. Bardzo dobra środkowa. Są dwie zagraniczne przyjmujące, bardzo dobre. No, myślę, że mecz będzie na wysokim poziomie i mam nadzieję, że wyjdziemy z niego zwycięstw-, ze zwycięstwem.
E, do tej pory Kaliszowi nie udało się wygrać z nami w lidze. E, w zeszłym roku, nie wiem czy pamiętasz te dwa mecze.
Tak, tak, pamiętam. Bardzo dobre mecze w naszym wykonaniu, tak.
Tak, ten, ten pierwszy.
Jeden mecz w Kaliszu, drugi w Twardogórze jeszcze wtedy.
Tak, tak, tak.
Tak, tak.
Pokonaliśmy właśnie wtedy pięknie Kalisz i, i dopisywaliśmy sobie raz trzy punkty, raz dwa punkty. E, ale były to zacięte dwa spotkania, no i na to liczymy dzisiaj.
Tak, myślę, że drużynę z Kalisza też troszeczkę znamy. Już grałyśmy przed nimi dwa sparingi przedsezonowe u siebie i u nich, e, więc myślę, że Jest to przeciwnik nam bardziej znany niż inne drużyny z naszej ligi. Więc myślę, że mam nadzieję, że im dzisiaj je czymś zaskoczymy.
Jakieś asy w rękawie Wojtek przygotował?
To na pewno, ale nie będę zdradzać.
O, nie, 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 nie zdradzajmy, bo jeszcze może nas ktoś tutaj oglądać i podsłuchać pewne rzeczy.
<laughs>
Natomiast yy,
Pozdrawiamy i życzymy szybkiego trzy zero. Nie dziękujemy, żeby nie zapeszyć.
tutaj rozkminialiśmy w zeszłym razem, zresztą na zeszłym live'ie właśnie z, z Muri, czy dziękować, czy nie dziękować?
Nie, podobno się nie dziękuję. Jak się dziękuję, to przynosi pecha, no ale...
Muri, pamiętasz, czy podziękowaliśmy na ostatnim razem, czy nie? To takie pytanie, o ile nas ogląda w drodze na, w drodze do hali.
No ale tak, tak.
E, mo, wspomniałaś o Monice Ptak. Monika o, reprezentowała nasz klub. Macie, jesteście troszeczkę podobnymi środkowymi.
Tak, tak.
Ten faścik u was działa nienagannie.
Tak, myślę, że to gdzieś jest e, u nas jakaś tak e, bardzo charakterystyczna rzecz, ten fast. No i zobaczymy dzisiaj, kto będzie górował na sieci.
Czyli co? Pewnie, że wychodzisz w pierwszym, <laughs> w pierwszym składzie tutaj już jest.
Będzie wojna. <laughs> Zobaczymy, zobaczymy, jaka będzie decyzja trenera przed meczem. No ale jeśli tak, to oczywiście wojna będzie.
No to...
Zdrowa, ale sportowa.
Tak, no to sport właśnie na te dwie i pół godziny, zakładając tiebreak, e, czyli maksymalnie co, co, co możemy zagrać, to, to nie ma sentymentów i gra toczy się po prostu o bardzo wielką stawkę, bo te trzy punkty dla nas, każde punkty, nie wiem,
Tak, myślę, że są bardzo... Tak, wiadomo. No ale to są mecze właśnie, w których można powalczyć i te punkty są gdzieś e, bardziej realne, że tak powiem, i bardzo ważne, tak jak mówisz.
ktoś tam coś nam... Czy wszyscy życzą nam na razie po, powodzenia?
Już patrzę. Tak, powodzenia, hej, hej, łapki.
No.
No i fala czerwonego.
Tak, z tego Wrocław słynie. Natomiast już jest troszeczkę, troszeczkę luźniej w mieście. Już widać, można odczuć. Przejechaliśmy kawałeczek w ciągu pięciu minut, taki, który czasami można jechać nawet i dwadzieścia minut, więc to jest do, dobra, dobra nasza. Powiedz Komsa, jak, jak minęły przygotowania do tego meczu dzisiejszego?
Tak, tak. Mm.
Jakieś, jakieś specjalne? Mieliśmy troszeczkę dłuższy, dłuższy tryb.
Bo tak, dłuższy cykl był, tak, tak, zdecydowanie ten tydzień był zdecydowanie dłuższy niż poprzednie, no, dlatego że gramy w poniedziałek, zazwyczaj mecze odbywały się w, w sobotę. No, trenowałyśmy bardzo ciężko, piątek dostałyśmy wolny na regenerację i myślę, że jesteśmy gotowe na ten pojedynek dzisiaj. Jesteśmy bardzo dobrze przygotowane taktycznie, fizycznie.
I zobaczymy, co przyniesie.
Fizycznie, czyli <laughs> Kacper zadziałał z, z, z nowym planem.
<laughs> Tak, tak, oczywiście. Tak, tak, mikrocykl był przygotowany pod, te, pod to spotkanie, więc to już zostawimy jego ocenie po meczu, czy się sprawdziło, czy nie.
Czyli z...
Cześć Komsada Wysocka, cześć.
Ada Wysocka?
Tak.
To pozdrawiamy tutaj Adę.
Tak, pozdrawiamy.
Jak tam w Warszawie, powiedz warunki. Bo u nas... Oj, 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 panie, panie.
Oj, no.
No. No niestety we Wrocławiu są takie pułapki kierowców, że czasami przeceniają swoje możliwości. I
No troszeczkę szarżują na tych drogach.
tak, właśnie bylibyśmy znowuż ofiarami takiej szarży. Muri po raz pierwszy to nie przez, <laughs> przeze mnie.
<laughs> Nie, nie, spokojnie, na razie Krystian jedzie bezpiecznie.
Wow. Jak całe życie.
Pasy zapięte, <laughs> można jechać.
Całe życie.
Tak.
Mercedes tutaj nad nami czuwa.
Tak, tak, dokładnie.
A pan...
No, na czerwonym oczywiście.
No nie, no nieźle, no. Dzisiaj zmagamy się tutaj z bardzo wielką taką falą yy, wjazdów. Tutaj pan w nas wjechał dwukrotnie. Teraz pani wyszła nam na czerwonym świetle. Yy, no to ciężkie, ciężkie sytuacje na drodze. Ciężkie sytuacje na drodze.
O Warszawie lepiej nie mówić, Ada. Okej, <laughs> koniec tematu.
Dobrze, dobrze. Czyli zimno, szaro i ponuro. We Wrocławiu przynajmniej ciepło.
Tak, tak, dzisiaj bardzo fajnie.
Bardzo fajne. Ogólnie weekend był bardzo fajny.
Trzeba korzystać z takich dni.
Tak. Wczoraj spędzone na treningu, w sumie sobota też.
Tak, już kolejny weekend. Ostatnio miałyśmy wolne, ale tak to już chyba czwarty weekend, gdzie trenujemy i ten tygodnie nam się tak ciągną, że już nie wiem, ktoś nas dzisiaj tak z wyrywki zapytał, który jest dzień tygodnia, to chyba trzeba się dłużej <laughs> zastanowić na pewno.
O, to, to tak właśnie w sporcie jest, że nie ma takiego cyklu, że od poniedziałku do piątku i sobota, niedziela wolna, tylko ten cykl po prostu wygląda zupełnie inaczej.
Tak.
Tak jak nawet tutaj.
Ciężko sobie coś tak długoterminowo zaplanować, to na pewno.
Tak, tak, te zmiany, zmiany są w meczach. To teraz od razu powiemy może o tych zmianach, ee, bo, bo w grudniu nie spotkamy się siódmego grudnia w, w Orbicie, tak jak to było zaplanowane, tylko zagramy ten mecz dwudziestego grudnia, natomiast yy, trzydzieści, tak, dokładnie, też będzie to transmitowane w Polsacie Sport.
O godzinie siedemnastej trzydzieści? Tak. Tak jest.
Natomiast mecz z dwudziestego pierwszego grudnia został przełożony na siedemnastego grudnia ee, i godzinę podamy po prostu, jak już będziemy znać.
Tak, Łukasz Tobes, tak, Jedlina jest bardzo ciekawa, ale polecam poczekać do zimy, jest jeszcze piękniej.
Dokładnie, tak. Pozdrawiamy tutaj prezesa Gwardii Wrocław.
Gwardii Wrocław, tak.
Wczoraj Gwardia trzy do zera.
Gratulacje.
Kto był na meczu? <laughs>
Oj, była, była mała delegacja tam z woleja była, więc kibicowałyśmy mocno i jak widać troszeczkę pomogłyśmy.
I dzisiaj gwardziści nas odwiedzają. To tak na nawiasem, jeżeli ktoś jeszcze chciałby Oprócz tutaj autografów siatkarek VolleyWrocław, to pewnie gwardziści będą siedzący na trybunach też z chęcią te autografy rozdadzą.
O, proszę.
A my sobie właśnie mijamy F A T. Nawet nie ma korków.
Tak.
No jestem zdumiony.
Na razie.
Poniedziałek.
Jak dzisiaj wracałyśmy z rozruchu, to troszeczkę stałyśmy tutaj na moście, tak koreczek mały był w popołudniowych godzinach.
No. Tak, dzisiaj też tak nietypowa godzina e, meczu, to też nietypowa godzina rozruchu. Mamy tak bardzo mocno skorelowane te rzeczy ze sobą. Eee, może coś o rozruchach? Chciałabyś dodać? Po co są?
Znaczy,
Co, co się robi na rozruchu?
zazwyczaj rozruch jest, żeby się przebudzić, nie? No wiadomo, na mecz, później po południu, wieczorem, tak jak dzisiaj. Wczoraj też miałyśmy możliwość trenowania na orbicie, więc gdzieś tą halę to były troszeczkę też elementy z rozruchu. Dzisiaj ten rozruch był troszeczkę jakby krótszy, troszeczkę inaczej wyglądał niż zazwyczaj, bo dzień wcześniej trenowałyśmy na hali meczowej, więc no ogólnie rozruch polega na tym, żeby się poruszać. Nie ma jakoś stricte e, szóstek, gierek i tak dalej, tylko kwestia pobudzenia, dobre rozciąganie, rozgrzewka, podstawa na pewno, więc o to chodzi w rozruchu.
Eee, powiedziałeś, że nie ma gier w szóstkach. Powiedz tutaj naszym kibicom, czy gra w szóstkach to jest tak naprawdę coś spotykane na treningach, bo no ja wiem, jak to wygląda, ale może nie wszyscy kibice mają świadomość, że tych szóstek tak na, na treningu stricte są rzadko. Tak, takie stricte szóstki, które byśmy i całe jakby odgrywanie całych akcji jest taką rzeczą e, no niespotykaną do końca na, na, na treningu.
Tak, no na pewno treningi jak szóstki nie wyglądają tak jak szóstki meczowe. W trakcie meczu, w trakcie setów są to, nie wiem, różne założenia są podczas wykonywania fragmentów.
O to mi właśnie chodziło. Mhm.
Yy, zakłada się, nie wiem, na przykład więcej gry środkiem, więcej gry lewego, więc to wszystko jest z założenia wizji trenera na dany trening. No i szóstki zazwyczaj w, od połowy tygodnia, okres tego przygotowawczego do danego meczu. Wcześniej gdzieś to są bardziej takie e, stricte, nie wiem, obrona, blok, bardziej techniczne rzeczy, które są, wiadomo, do poprawy, tak? Więc...
Widzę tutaj Komsa, pokaż na co cię stać. To, to dzisiaj co, M V P? <laughs>
<laughs> Nie, mnie będzie, będą cieszyły trzy punkty i to jest najważniejsze. A kto będzie M V P, to już taka wisienka na torcie, więc będę się cieszyła, jak każda z naszej drużyny dostanie, więc...
Czyli mocno drużynowo podchodzisz do, do tematu siatkówki.
Tak, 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 tak. No, jest to sport drużynowy i chyba tak powinno to wyglądać.
Ja się z tym w stu procentach zgadzam.
Pytanie jest, Ola, czy po kilku porażkach nie ma w drużynie trochę nuty niepewności we własne umiejętności? Jak radzicie sobie z obecną presją? Hm.
Bardzo ważne pytanie. Może zacznę od tego, że obecną presją. U nas nie, nie ma takiego, takiej nazewnictwa presja, nie czujemy tego w drużynie ani ze strony jakby zarządu, samych siebie czy sztabu. Po prostu wiemy, o co walczymy, wychodzimy na każdy mecz po punkty. Raz się to udaje, raz nie, wiadomo. Zwycięzca jest jeden <laughs> podczas meczu i trzeba się czasami pogodzić z porażką. I myślę, że czy nie przestajemy wierzyć w własne umiejętności? No nie, na pewno nie. Wiemy, na co nas stać, trenujemy mocno na treningach i te treningi wyglądają coraz lepiej, coraz bardziej się zna, gdzieś tam poznajemy ze sobą i tak dalej, dogrywamy. I myślę, że to przyniesie rezultaty, trzeba po prostu w to wierzyć. <laughs> Ciocia, pomachaj do nas, Ola, macham w takim razie.
Twoja ciocia na live'ie?
Tak, tak, moja ciocia.
O, witamy serdecznie ciocię. Mama będzie dzisiaj obecna, czy, czy nie zdąży dojechać?
Nie, nie, rodzice niestety dzisiaj, mama z tatą nie, rano do pracy, więc ciężko by mieli z powrotem.
Opowiedz.
Ale będą kibicować przed telewizorem, ale zazwyczaj jak mogą, to chcą iść i są na meczu.
Tak, tak, potwierdzam tutaj akurat.
Tak, tak, najwierniejsi kibice.
Jesteś przedstawicielem Dolnego Śląska tak naprawdę w naszej drużynie i, i mają taką trochę ułatwione zadanie przyjeżdżając tutaj.
Tak, tak, no jestem z Jedliny Zdroju, to jest niedaleko okolice Wałbrzycha, stamtąd pochodzę, więc tak, jestem z Dolnego Śląska i mają bliziutko i korzystają właśnie z okazji, <laughs> bo wcześniej, rok temu też mieli taką możliwość, bo byłam we Wrocławiu, ale wcześniej było ciężko, żeby gdzieś tak często bywać na moich meczach.
Czy jak byłaś e, siatkarką grup młodzieżowych, czyli juniorki, kadetki, młodziczki, e, miałaś często taką okazję, żeby przyjechać, wtedy jeszcze Impel grał w Orbicie, w sensie nazywaliśmy się Impel, dalej jest ta sama drużyna, żeby tutaj nie było niejasności.
Tak, tak. Tak, tak, tylko pod inną nazwą. Tak, oczywiście.
Tak, pod inną nazwą.
E, grałam w Świdnicy, wcześniej zaczynałam w Wałbrzychu, później grałam pięć lat w Świdnicy i jeździłam na mecze na Orbitę i była pełna hala i mam nadzieję, że kiedyś znowu uda się ją zapełnić. I dla mnie, siedząc kiedyś na trybunach, to było marzeniem zagrać na tej hali i być w tej drużynie, to o czym już mówiłam nieraz, więc jestem mega szczęśliwa, że mogę być częścią tego teamu. <laughs> Sir Wiktorio, czy masz ulubione dania, smakołyki w dniu meczowym, które musisz spożyć? Kurczę. <laughs> Wiktoria od rana planował to pytanie, już mi truł tyłek, tak.
Tak?
Czy mam, tak, tak, czy mam jakieś ulubione danie, smakołyk?
Pozdrawiamy Wiktora.
No lubię słodycze, czekolada, to musi być obowiązkowo w dniu meczowym. Yy, a jeśli taki obiad, no to kurczak ze szpinakiem. Myślę, że zazwyczaj przed meczem wchodzi idealnie.
Nie zupa ogórkowa? <laughs>
Nie, to nie przed meczem, nie przed meczem, ale też.
Tutaj Komsa słynie z bardzo dobrej zupy ogórkowej. Jeszcze nie dane było mi spróbować, ale jak spróbuję, to na pewno Na kolejnych live'ach powiem wam, czy, czy, czy warto, czy, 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 czy robimy zbiorcze gotowanie zupy <laughs> ogórkowej dla kibiców w orbicie.
<laughs> Tak, zrobimy live'a z gotowania orbi, no, z gotowania ogórkowej.
<laughs> Będziemy mieć przepis przynajmniej.
<laughs> Tak. Tu następne pytanie jest, ile godzin dziennie trenujecie i ile dni w tygodniu? Czy życie obecnie to tylko siatkówka? No życie obecnie tak, w bardzo dużej mierze nasze życie codzienne opiera się na siatkówce, ale myślę, że to jest frajda, nie? No, fajnie robić, e, pracować, robić to, co się lubi i spędzać na tym tyle czasu. E, na treningach no, trenujemy zazwyczaj dwa razy dziennie, rano i wieczorem. Od poniedziałku do soboty, <laughs> sobota mecze, chyba że się zmienia terminarz i niedziela jest wolna, więc zazwyczaj no dużo trenujemy, ale myślę, że fajnie.
No wszyscy są zadowoleni.
Tak, tak, myślę, że tak. <laughs> Czeksa za pięć asów, okej, trzymam za słowo. <laughs> No, dostałam takie za, że czekoladę uwielbiam i <laughs> postaramy się.
Kto? A, czyli ile? Pięć asów to...
Pięć asów, kurczę, dużo. Może jakaś licytacja malutka, trzy? <laughs> Klaudia Świstek, tak robi najlepszą ogórkową, polecam.
O, pięknie.
<laughs> Dziękuję i pozdrawiam.
<laughs> Czyli tutaj ogórkowa to jest po prostu znana nie tylko Wrocław, już nie tylko Dolny Śląsk, ale cała Polska, no.
Tak, tak, nie. Staram się rozpieszczać, tak, <laughs> jak jestem w innych klubach.
Taka... <laughs> No to dobrze, to dobrze. Ale ten live to nie może, nie musi być.
Okej, trzy, jest, okej, trzymam za słowo. <laughs>
Trzy, dobrze, trzy, czyli wszyscy wiemy tutaj, oglądajcie w telewizji, trzy asy, no to to wlatuje tutaj czekolada. Yy, jaka?
Tak, tak.
Jaka na...
E, Milka Oreo.
O, o.
<laughs> Podzielę się z tobą, Kristo, taki była nasza tutaj.
A, dobra, dobra, dobra.
Zjemy na pół, żeby nie było.
No, no i ekstra. No to ja też, to tak, to ja będę trzymał za te trzy asy, bardzo mocno kciuki.
Jestem całym serduchem z wami, kibicujemy ci z domku z całą paczką. Dziękujemy bardzo, trzymajcie mocno kciuki. I pozdrawiamy serdecznie.
To to taki? Nasz kibic jakiś?
Tak, tak.
A, tutaj bardzo, bardzo znany i bardzo oddany nam kibic.
Tak jest.
Będziemy się starać o te trzy punkty. Znaczy, no wy będziecie, ja tu będę za trybun, za band <laughs> mocno dopingował.
Tak, tak. <laughs>
Taki doping jest słyszalny, jak masz tak kibiców wokół siebie i słyszysz tam czasami, czy...
Na pewno jakiś tam głośny doping zawsze jest słychać i tak dalej, ale ja już chyba po tylu latach grania w siatkówkę mam coś takiego, że po prostu jak jestem na boisku, to się wyłączam z tego wszystkiego i nie słyszę.
Mhm.
Jak siedzę z boku, jak to środkowa, wiadomo, mam swoje obejście, a później schodzę, zmieniam się z libero, no to słyszę, to wtedy tak skupiam się jakoś bardziej, gdzieś to do mnie dochodzi, ale jak jestem na boisku, to totalnie nie. Ale na pewno ponosi to dru- całościowo drużynę, na pewno mega, więc zachęcamy mocno do kibicowania dzisiaj.
Tak, jak wchodzicie do orbity, pobierzcie klaskacze, e, tak żeby ten doping był zdecydowanie głośniejszy.
Dokładnie.
A, no i wsłuchajcie się w rytmy Adriana i Filipa.
Bębnu. <laughs>
<laughs> I w bębnów klubu kibica, dokładnie.
Tak jest.
Oni na pewno poniosą nas do, do zwycięstwa razem z wami.
Zbliżamy się bardzo, już jesteśmy bardzo blisko orbity, słuchajcie. Jedna, jedna przecznica i, i będziemy po prostu na miejscu. I będziemy mogli szykować się do meczu. Jaki jest rytuał meczowy, przedmeczowy? Kiedy wychodzicie na boisko? Kiedy spotykacie się w szatni? Jest coś, coś stałe w tym wszystkim?
Jest muzyka na full, głośniki, impreza. No nie, jest, jest zawsze.
Jakie, jaka, jaka teraz w tym momencie króluje? Kto jest hitem szatni VolleyWrocław?
Hmm, o Jezus.
<laughs> A, wiedziałem.
O, ciężkie pytanie, nie mamy chyba tak. Po prostu każda coś chce, tak.
No tak, bo to jest czternaście osób, czternaście gaz gustów muzycznych, tak.
Tak, nie, myślę, że taka typowo łupanka na pobudzenie i do przodu.
To już nie kawa, tylko muzyka. Mniej kofeiny.
Tak, tak.
No dobra, zbliżamy się do, zbliżamy się do orbity, przejechaliśmy ostatnie skrzyżowanie.
Tak.
I teraz chciałbym, chciałbym, chciałbym. Ostatnio Muri mówiła o tym, że mam super poczucie humoru. <laughs> Zachwalała jak mogła. W związku z tym przygotowałem, przygotowałem ee, suchara. Tak jak to robi ee, Paulina Mikuła z e, Mówiąc Inaczej. Przygotowuje takie suchary. E, więc ja też przygotowałem i suchar brzmi: jak nazywa się urodzone dzisiaj dziecko? No, Komsa, będziesz wiedziała?
Mam kombinować?
Tak, kombinuj.
Urodzone dzisiaj dziecko.
Tak. Z dziś.
<laughs> Dobra, dobra.
Także wszystkich, wszystkich z dzisiów pozdrawiamy bardzo serdecznie. My dojechaliśmy właśnie do orbity, stoimy sobie przed szlabanem, to więc czas kończyć live'a.
Tak, dziękujemy bardzo wszystkim za obecność, zainteresowanie.
O, proszę. Podnieś, podniesiono nam szlaban.
Trzymajcie mocno kciuki, kibicujcie nam przed telewizorami bądź na hali i do zobaczenia.
Widzimy się przed telewizorami i w, i w hali, tak jak powiedziała Komsa. A my właśnie dojechaliśmy do hali i kończymy live'ika. Dziękujemy wam wszystkim i do zobaczenia.
Tak, dziękujemy.